Bardzo się cieszę, że Galeria Sztuki Współczesnej w Opolu może współpracować z Galerią E L w Elblągu. To bardzo odległe miejsca na mapie kraju, ale myślę sobie, że jesteśmy sobie bliscy z wielu innych powodów, szczególnie tych związanych ze sztuką, również z historią miejsc, w których się znajdujemy. I ta wystawa, którą pokazujemy Państwu, właśnie mówi o tej złożonej historii, opowiada o losach artystów, którzy w jakiś sposób definiują naszą lokalność.
Ben Muthofer urodził się w Opolu w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Opole było wówczas niemieckim miastem, nazywało się Oppeln, a przyszły artysta urodził się jako Norbert Musiolik. E, zarówno imię, jak i nazwisko, e, w ciągu jego życia zmieniły się. Szybciej zmieniło się nazwisko, bo, e, w tych przedwojennych, bardzo trudnych, hitlerowskich już czasach cała rodzina Musiolików została zmuszona do zmiany nazwiska Musiolik na bardziej brzmiące, e, po niemiecku Muthofer. I takim najbardziej traumatycznym przeżyciem, które do końca życia wspominał Ben Muthofer, była ewakuacja, e, z wojennego Oppeln w styczniu czterdziestego piątego roku. Miasto zostało ogłoszone twierdzą i cała ludność cywilna musiała stąd wyjechać. Musiała wyjechać także matka z czwórką małych jeszcze, e, chłopaków, e, między nimi, e, z Norbertem. Myśleli, że wyjeżdżają na krótko, e, ale tak naprawdę nigdy już więcej do Opola nie wrócili.
Ben Muthofer to artysta, który całe swoje dorosłe życie spędził już w Niemczech, ale ważne jest to, że podróżował po całym świecie. Zdobywał inspiracje w Stanach Zjednoczonych, w Islandii. Wszystkie te wątki wpłynęły na jego twórczość, ale chyba taką najważniejszą postacią, która e, zmieniła jego podejście do sztuki i wywołała zainteresowanie sztuką konkretną, był jego profesor, e, u którego studiował w Akademii Sztuk Pięknych w Monachium, Ernst Goettlinger.
Bardzo wybitnego powojennego niemieckiego malarza, abstrakcjonistę, który miał, e, bardzo dobre kontakty ze sztuką amerykańską, wprowadzał studentów w arkana sztuki, e, współczesnej, nowoczesnej, e, pokazywał im nowe możliwości i to była osoba, o której Muthofer do końca życia mówił, że bardzo mocno wpłynęła na jego rozwój, na jego ukształtowanie artystyczne, na to, jakim stał się artystą.
Goettlinger namówił młodego Bena, że koniecznie musi wyjechać z Niemiec, ponieważ nie rozwinie się, jakby ugrzęźnie i często zresztą sam Ben o tym mówił, że warunkiem rozwoju artystycznego jest ciągłe konfrontowanie się z innymi środowiskami artystycznymi, podróże.
Przebywanie w innych, odmiennych zupełnie środowiskach do tych, do których przyzwyczajamy się na co dzień. I bardzo znaczącym właśnie dla twórczości Bena Muthofera jest wyjazd do Stanów Zjednoczonych.
Tam zmienił imię. Od tego czasu nazywał się Ben Muthofer, bo jak mówił, nikt w Stanach nie potrafił wypowiedzieć imienia Norbert. W ten sposób z pierwotnego Norberta Musiolika, urodzonego w trzydziestym siódmym roku, w latach sześćdziesiątych w Stanach Zjednoczonych ostatecznie narodził się Ben Muthofer. Muthofer spotykał tam różnych ludzi, między innymi spotkał Aleksandra Caldera, rzeźbiarza, który zajmował się wykonywaniem wielkich form przestrzennych, także form kinetycznych, i stąd później popłynie zainteresowanie Muthofera właśnie rzeźbą w przestrzeni, rzeźbą monumentalną, a jednocześnie bardzo prostą, taką konstruktywistyczną, zaklętą w te najprostsze kształty trójkątów czy innych figur geometrycznych, którymi Muthofer będzie się posługiwał. Także w Stanach Muthofer spotkał mistrza origami. Pozornie jest bardzo daleko od Aleksandra Caldera do mistrza origami, ale jednak te dwie nauki Muthofer połączył w swoim doświadczeniu i jego rzeźby, jeśli przyjrzymy im się dokładnie, możemy je czytać, możemy znaleźć to doświadczenie tego składania papieru w bardzo małej skali, po przeskalowaniu, po prze-, przemienieniu tego szkicu papierowego z kartonowej małej formułki na wielką formułę metalową, okazują się, ma, okazują się mieć swoje źródło właśnie także w tym doświadczeniu składania papieru origami. Zresztą Muthofer sporo o tych niektórych swoich rzeźbach opowiadając, bardzo chętnie używał takiego niemieckiego słowa Faltung, czyli składanie, więc dokładnie opisywał tę czynność, którą wykonuje się przy wykonywaniu origami. On, wykonując te duże formy przestrzenne, dosłownie nie składał tych blach, blach metalowych, ale mamy takie wrażenie, patrząc na te właśnie realizacje.
W tym wczesnym okresie bycia po studiach, wyjazdów do Stanów Zjednoczonych, powrotów, tworzy właśnie Ben Muthofer wiele takich przestrzennych obiektów e, nasyconych kolorami. Również takie kolory pojawiają się w jego cyklu grafik, które mogą Państwo zobaczyć tutaj na wystawie. I ten kolor jest równo jakby taką rzędną częścią pracy, niekoniecznie sama forma, którą przedstawia, ale właśnie ta wyrazistość i ta energia, która skupia się w tej, w tej formie kolorystycznej. Ben tworzył moduły, fragmenty malarstwa, najczęściej właśnie były to trójkąty, które później troszeczkę jak puzzle składał ze sobą w odpowiednie układy, ale zawsze tym Takim modułem podstawowym, czy też tą formą, od której wychodził, był trójkąt. Do, dokładał później do tego kolor i tworzył pracę, która była po prostu tym, czym jest, czyli była tym płótnem pokrytym farbą z odpowiednim kolorem. I, i tutaj właśnie na tej, na tej wystawie akurat bardzo fajnie się składa, że w naszej kolekcji mamy te prace, które eksponują trójkąt, bo wydaje mi się, że to jest coś, co najlepiej ukazuje jakby taki sens sztuki Bena.
Później jeszcze kilkukrotnie wyjeżdżał i to jego życie było rozpięte na różne miejsca Europy. Przez kilka lat był profesorem wizytującym w Islandii. Później do końca życia w zasadzie utrzymywał dwie pracownie, jedną w bawarskim Ingolstadt, a drugą we włoskim Vignone. Także to doświadczenie różnych kultur, różnych ludzi było dla niego bardzo ważne tak naprawdę do końca jego życia. Tutaj w Opolu postanowiliśmy przypomnieć jego osobę, przypomnieć jego pamięć. On był w Opolu po raz ostatni w roku dwa tysiące szesnastym. Wtedy pokazał dużą wystawę tutaj w Galerii Sztuki Współczesnej w Opolu. Wtedy podarował też bardzo dużą kolekcję, właśnie między innymi prace z tej kolekcji pokazywane są na wystawie w Elblągu. Ale po jego śmierci w dwa tysiące dwudziestym pomyśleliśmy, że ważne jest, żeby w pejzażu miasta zaznaczyć na stałe to miejsce, w którym zaczęła się ta droga twórcza. W związku z tym w pierwszą rocznicę jego śmierci w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na domu, w którym urodził się i w którym przez pierwsze osiem lat swojego życia spędził Ben Muthofer, odsłoniliśmy tablicę pamiątkową upamiętniającą jego postać.
Nasz projekt mógł być zrealizowany również dlatego, że obecnie Polska stała się prezydentką Rady Unii Europejskiej i dzięki temu Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego uruchomiło fundusze pozwalające na realizację różnego rodzaju projektów opierających się na współpracy międzynarodowej, na współpracy między instytucjami w Polsce. I y, złożyło się po prostu cudownie, że mogliśmy skorzystać z tych funduszy. Tutaj szczególnie dzięki koordynacji Galerii E L i zaangażowaniu pracowników powstał projekt, wniosek, który oczywiście został pozytywnie rozpatrzony przez operatora projektu Narodowe Centrum Kultury w ramach programu Synergie. I dzięki temu spotykamy się z Państwem właśnie w Galerii E L i możemy opowiedzieć historię dwóch niezwykłych twórców.